W tamtym kierunku szły, tam. To dosyć długie były, duży teren taki. A kończyło się jak ten, jak ten murek tam jest taki właśnie. Tam się, to tam prawdopodobnie się kończyło te warsztaty. Ta, tam była ta brama właściwie, jak ten murek się kończy, w tej bramie Niemcy stali właśnie, do kogo przyprowadzili, tam między sobą się porozumiewali, nas tam puścili w tą bramę, a tu zaraz, zaraz za tym.
A to była taka chata, hala z półokrągłym dachem może?
Tak, tak, tak.
No to to widać na tym zdjęciu, to widać.
No, no to to jest to będzie.
To jest taka hala i półok, półokrągły, półokrągły dach.
No, tak, tak, półokrągły dach, tak.
A tutaj.
No, no.
Tutaj widać.
Mhm, mhm. Ten ślad to może być tor wchodzący do hali. No bo zazwyczaj warsztaty kolejowe, każdy zresztą mały nawet zakład miewał bocznicę będący przy torach. Także tu może był tor wchodzący do zakładu.
I tu, tu widać półokrąg, półokrągły dach, bo to, to jest zdjęcie miesiąc później.
No, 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 no. Półokrągły był, tak.
Tak, tak.
A się tu bramą weszło, tam gdzie brama, to rado na ten, na ten, to się właśnie wejście, bo tam się kończył to, jak ta brama, to się kończył już ten barek.
To, to, to do, to z tego zdjęcia można dokładnie wymierzyć co, co do metra.
Kawałek tu do tego muru, bo to nam tu może to trochę wyjaśnić.
Był tak zlokalizowane. A tu w ogóle nic nie było, puste pole było. Potem się puste pole, kawałeczek za tym murem i zaczynał się ten, te warsztaty, zaczynał w takim kierunku.
To jest nagrał.
A zaczynał się jak ten komin mniej więcej tutaj stoi.
Zazwyczaj jak teren zmienia swoje przeznaczenie, czy zakładu, to granice działek się nie zmieniają. I tak patrząc po tym ogrodzeniu, to może być ogrodzenie zakładu. Znaczy tak, warsztatu, tak jak pan mówił.
Bo tego...
A ja się zastanawiam, czy te, ta różnica, to przesunięcie tych dwóch płotów, to nie była z kolei brama dla bocznicy tego kierunku wchodzącej tu w ten warsztat, tylko w tym miejscu tego warsztatu.
O, na tym miejscu jakby ten budynek biały był na tej, tym miejscu warsztaty, tak.
Stąd jest te przesunięcie granicy działek, że tu mogła być brama kolejowa dla, dla bocznicy z kolei tego warsztatu, gdzie ten warsztat mógł obejmować teren obu tych posesji, chociaż tu wyraźnie widać, że w tej chwili to jest inna posesja, to jest inna posesja.
Aha, rzeczywiście, rzeczywiście. Z tym, że, z tym, że tutaj tak na ukos, na ukos szła e, tutaj droga taka dawna, która była przecięta potem przez, przez Górczewską i tak.
Wiesz co, wiesz co, no nie, jako na mocy nie można takiego metra. Ja mam tu plan przedwojenny, możemy to też zobaczyć, bo się przygotowałem też od drugiej strony z kolei.
A no porównajmy na planie przedwojennym, tak. Właśnie też pomyślałem o planie przedwojennym, ale, ale nie, nie mam.
A pan z perspektywy tylu lat odtwarza ta, a jednocześnie pan no, słyszy, co dzieje się u naszych sąsiadów, jak oni swoje krzywdy rzekome wypominają, prawda, jak twierdzą, że no, ustawiają się obok ofiar tej wojny, prawda, zapominając, że są sprawcami. Mówią o wypędzeniach, kiedy my raczej z naszej perspektywy traktujemy to jako wysiedlenia, prawda?
Chodzi o Niemcy.
O Niemców chodzi. I co pan o tym sądzi, jak pan to widzi, czy ma pan do tego jakiś komentarz?
Jeśli, jeśli uważam,
Albo co pan by im chciał powiedzieć, jakby pan miał okazję?
ja bym chciał powiedzieć i pokazać po prostu, uważam, jak oni mówią, wyliczają swoje straty i swoje jakieś prawa, jakieś to, to bym tu przyprowadził, pokazał im, ile nasze straty wynoszą, prawda? Jak oni w bestialski sposób mordowali. To nie jest normalna wojna, która nie była, która była to, jak to my, armia do armii i fronty i strzela i tak dalej, to jest normalne, ale to takie znęcanie się nad ludźmi, nad, nad bezbronnymi cywilami. No, no, proszę sobie wyobrazić, jak matka idzie, ma troje dzieci z mężem, tak u nas w tej naszej grupie była, jedno dziecko w poduszce ma, maleńkie noworodka i tych dwoje takich mniejszych, mówi, i to nie mieli litości. Też wszystko na pole wygnali, rozstrzelili wszystkich. Obojętnie na płeć, na, na wiek, na to wszystko. I to, i to by Niemcom trzeba, bo niektórzy, ci, którzy teraz mówią, to nie pamiętają, albo w ogóle się po wojnie urodzili, nie pamiętają i nie wiedzą, jak właściwie ta wojna wyglądała, co oni robili tu z Polakami i innymi narodami podbitymi. Także, że to, a to, że oni jakieś tam <laughs> mówią o, o ziemiach i, i tych takich, którzy, które potracili, co ich wypędzili, to przecież nie Polska przecież tę ziemię im zabrała, tylko cztery mocarstwa tak ustalili, że te ziemię nam dali, ale zabrali nam na wschodzie. Tak, myśmy tak przed wojną mieliśmy trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów kwadratowych, to teraz mamy trzysta dwanaście. To gdzie żeśmy, komu żeśmy zabrali? To byśmy mieli chyba tych ziemi jeszcze więcej. A myśmy stracili czterdzieści tysięcy przez tą zamianę czterdzieści tysięcy metrów, kilometrów kwadratowych.
No, trzeba pamiętać, w jakim celu Niemcy tą wojnę rozpoczęli. Rozpoczęli ją po to, żeby zyskać nowe ziemie, żeby wypędzić mieszkańców tych ziem, czyli między innymi Polaków, i osiedlić tam swoich obywateli. Potrzebowali przestrzeni ży- życiowej, Lebensraum, prawda? Stąd ten Drang nach Osten. A że wojnę przegrali, czują się pokrzywdzeni, tak jakby to na nich napadnięto po to, żeby im tę ziemię odebrać.
W ogóle w zamysłach Hitlera to chyba i tych, ich, jego ich towarzyszy to przecież było nie tylko chyba, myślę, Polska, bo oni chcieli rządzić całą Europą, a potem całym światem, bo wystarczy tylko przypomnieć to, że pomimo tego, że układ był Ribbentrop-Mołotow, prawda, a mimo tego taki układ był, przyszedł moment, że zaatakowali Związek Radziecki, prawda, czyli im nie tylko o Polskę chodziło, im chodziło dalej iść, zagarnąć całą Europę.
No, nie udało im się, no a teraz się czują pokrzywdzeni.
No nie udało im się.
No ale wychodziłoby z tego, że Polska jest stroną chyba jedyną, która wojnę przegrała.
Tak. Na to wychodzi.
Dwóch na, sąsiadów na Polskę napadło, jeden z nich został ostatecznie pokonany przez drugiego, ale ten drugi Polskę i tak ujarzmił.
Tak. Tak. I próbuje się, i próbuje się jeszcze nam przekonać, teraz mówić, nie wiem, chyba naszym obywatelom, to chyba nie, ale Niemcom w ogóle, tym młodszym pokoleniu, że, że to Polska wojna była przyczyną wywołania wojny, że obozów koncentracyjnych, o których się tak dużo mówi, że nie było, albo że Polacy pobudowali nawet te obozy, a nie Niemcy. Tak, tak, także to w ogóle próbuje się tą historię wywrócić po prostu do góry nogami. Wywrócić ją od, o, inaczej do swoich celów politycznych chyba, bo nie ma czego innego.
A czy są Pana zdaniem szanse na prawdziwe pojednanie między narodami, czy między państwami Polski a Niemiec, tak jak stawiany jest jako przykład pojednanie Francji i Niemiec?
Na takie prawdziwe pojednanie to właściwie yy, nie liczę. To chyba nie. Tak Niemiec, bo jak Niemiec był wrogiem, wrogiem od, od, od setek lat był wrogiem, tak jest wrogiem i chyba będzie wrogiem.
Jakie warunki musiały być spełnione przez Niemców? Czy są może takie warunki?
A to, co się robi w tej chwili, to, to co się mówi, no to bardziej ma znaczenie polityczne niż faktyczne pojednanie. Bo faktyczne pojednanie to powinno być między narodami, a nie między rządami. A w tej chwili to tylko na, na szczeblu rządów wszystko się uzgadnia, ustala i tak dalej. Ale, ale, czy, ale żeby Niemiec, prawda, był przyjacielem Polaków, to, to ja naprawdę może, może nowe pokolenie jakieś, które urośnie, inaczej im się będzie historię przedstawiało, no to może, może tak, ale
No ale inaczej w sensie prawdy, czy inaczej w sensie...
no w sensie prawdy głównie, bo w sensie prawdy wtedy by się, może oni uderzyli bardziej w piersi, prawda, że oni są winni i że oni tego pojednania powinni dążyć i przeprosić przynajmniej i tak dalej, no ale
Bo w tej chwili raczej chyba tego nie widać, żeby oni do swoich win byli skłonni się przyznać i,
no tak, powstaje jeszcze, no powstają nowe jakieś świeże w tej, w tej chwili, pani, tak, no, i to teraz próbuję, jak nas się nazywa, Steinbach, tak, no.
i uznać, że te krzywdy, które ich spoznały, spotkały, były zasłużone. Steinbach. Erika Steinbach.
No, to widać, do czego oni dążą. Koniecznie dążą do tego, żeby zmienić historię, no to inaczej przedstawiać, żeby tych Niemców pokazać, że oni byli tak bardzo przed wojną pokrzywdzeni, że tym agresorem to Polska, a nie oni pewnie. O, o to pewnie chodzi.
Także nie mam takiego właściwie no, przekonania do tego prawdziwego pojednania, bo prawdziwe pojednanie to musi być między narodami. Muszą się naprawdę obie strony przebaczyć i w ogóle wychowywane powinny być między narodami, jeden naród w stosunku do drugiego powinien być wychowywany tak, jak powinien być, właśnie w duchu jakiejś tam no, prawdy, miłości, a nie, a nie wrogo.
No i jak wiemy, żeby uzyskać odpuszczenie, trzeba się przyznać do winy i żałować za grzechy, prawda?
Tak jest. I żałować za, i żałować za te winy.
A tego nie widzimy.
A tego nie widać.
Nie widzimy tych dwóch podstawowych warunków, wręcz przeciwnie. Więc jak tutaj mówić o wybaczeniu, odpuszczeniu grzechów, jeżeli do winy się nie przyznają i nie żałują?
Tak jest. No, no. Tak, ja no. Też byłbym, nawet mimo tego, ile poniosłem i tyle nieszczęścia w życiu miałem, ale, ale też byłbym gotów, gotów im przebaczyć i, i właściwie już częściowo też czas zatarł rany, już, już im częściowo się pogodziłem, przebaczyłem, ale nie, nie do końca, jak to powiedzieć, nie do końca. A żebym wiedział naprawdę, to jest wszystko ze strony Niemiec bardzo szczere i chęć pojednania, to bym im zapomniał o